Film przedstawia instruktaż montażu drzwi K M T Plus siedemdziesiąt pięć z ościeżnicą D S siedemdziesiąt pięć z wykorzystaniem ciepłego montażu. Transport drzwi pakowanych w komplecie wymaga zaangażowania dwóch osób. Podczas transportu na miejsce montażu należy zachować szczególną ostrożność, aby nie doszło do uszkodzeń mechanicznych drzwi mimo fabrycznych zabezpieczeń. Do montażu wymagany jest zestaw narzędzi widoczny na ekranie. Do przedstawionej techniki ciepłego montażu wykorzystana zostanie membrana flisowa zewnętrzna, membrana filcowa wewnętrzna, folia E P D M zewnętrzna oraz klej do E P D M. Po usunięciu opakowania fabrycznego należy sprawdzić zgodność dostarczonego towaru z zamówieniem. Zaleca się zagruntować powierzchnię ściany w miejscu dolegania folii. Przy wykonaniu ciepłego montażu ściany oraz powierzchnie powinny być gładkie oraz niepylące. Należy sprawdzić poprawność wykonanego otworu w murze, uwzględniając szerokość, wysokość oraz piony krawędzi bocznych. Montaż sugerujemy wykonać po zdjęciu skrzydła z ościeżnicy. Usuwamy listwę drewnianą zabezpieczającą drzwi przed uszkodzeniami w dolnej ich części oraz pozostałe elementy wykorzystywane do transportu. W przypadku zastosowania poszerzeń dolnych należy usunąć fragmenty piór mocujących. Pomiędzy poszerzeniem a progiem należy umieścić folię E P D M. Poszerzenie dolne połączyć z progiem za pomocą dwóch wkrętów z wykorzystaniem przygotowanych otworów w progu. Odchylamy kotwy montażowe bez dokręcania śrub stabilizujących ich położenie. Czynność tę należy powtórzyć dla wszystkich punktów mocowania. Przystępujemy do montażu folii zewnętrznej. W narożniku formujemy zakładkę dla zachowania ciągłości folii. Przykręcamy wkręty stabilizujące położenie kotew. Czynności te powtarzamy do montażu folii wewnętrznej.
Narożniki formujemy na tak zwaną kopertę. Dokręcamy śruby stabilizujące położenie kotew. Po umieszczeniu ościeżnicy w murze stabilizujemy jej położenie za pomocą klinów z zachowaniem pionów belek pionowych w dwóch płaszczyznach i poziomu górnej belki oraz progu. Następnie przystępujemy do montażu właściwego, zaczynając w pierwszej kolejności od belki zawiasowej. Kotwy mocujemy do muru za pomocą wkrętów i kołków rozporowych. Zawsze należy dostosować rodzaj kołków oraz dybli do rodzaju muru. Na tym etapie należy dokonać kontroli wymiarów wewnętrznych ościeżnicy, które powinny być jednakowe na całej jej wysokości. Po tej czynności zaleca się wstępne założenie skrzydła drzwiowego, aby sprawdzić poprawność działania i ewentualnie dokonać korekt położenia belki zamkowej ościeżnicy dla uzyskania jak najlepszej szczelności. Jedną z form sprawdzenia jest uzyskanie jednakowej minimalnej szczeliny pomiędzy skrzydłem a ościeżnicą. Po ostatecznym ustaleniu położenia ościeżnicy należy dokonać mocowania belki zamkowej. Do uzupełnienia szczeliny wykorzystujemy piankę poliuretanową, koniecznie niskorozprężną. Usuwamy kliny, wypełniając puste miejsca. Membranę E P D M przyklejamy do poszerzenia oraz ściany za pomocą kleju, zachowując ciągłość izolacji aż do podłoża. Kolejną czynnością jest naklejenie folii zewnętrznej oraz wewnętrznej na ścianę. Wystające fragmenty kotew oklejamy dociętymi fragmentami folii.
Zakładamy skrzydło drzwiowe na ościeżnicę, aby sprawdzić poprawność działania. Skrzydło po otwarciu powinno zachować swoją pozycję. Przy montażu okuć zaleca się stosowanie wyłącznie wkrętaka. Pierwszą czynnością jest zamontowanie wkładki patentowej i wstępne dokręcenie śruby mocującej, koniecznie bez pełnego docisku. Naklejamy uszczelnienie piankowe wokół otworu na wkładkę. Następnie mocujemy szyldy. Po dokręceniu wszystkich śrub mocujących dokręcamy ostatecznie śrubę mocującą wkładkę. Zachowanie tej kolejności czynności zapewnia odpowiednie ułożenie się wszystkich elementów. Czynności te należy powtórzyć dla szyldów zamka górnego. Sprawdzamy poprawność działania obu zamków. Ostatnią czynnością przy montażu klamek jest montaż śrub stabilizujących mocowanie rękojeści za pomocą klucza imbusowego trzy milimetry. Dokonujemy ostatecznej regulacji docisku skrzydła do uszczelek na całym obwodzie drzwi. Po stronie zawiasowej mamy możliwość regulacji zawiasów w trzech płaszczyznach za pomocą klucza imbusowego cztery milimetry. Po stronie zamkowej mamy do dyspozycji regulację położenia zapadki zamka, potocznie nazywanej językiem, oraz regulację otworów zaczepowych rygli zamków. Usuwamy folię ochronną niezwłocznie po montażu oraz montujemy nasadki ozdobne na zawiasach. Poprawnie przeprowadzony montaż zapewnia prawidłowe funkcjonowanie drzwi, dając satysfakcję ich użytkownikowi.